Cześć, witajcie w kolejnym już odcinku na kanale McCraft serwera kokscraft. W dzisiejszym odcinku zagramy niesamowitą arenkę Bedwars 2 na 2. Zapraszam do oglądania. My już jesteśmy w poczekalni na zupełnie nowej grze Bedwars na naszym kanale.
O, są ludzie. 10.
Na mapie jajka na serwerze kokscraft jesteś tutaj dwóch. Zobaczymy, czy pokonamy tak szybko team. Idzie, ruszasz się? Dobra, ja się buduję na środek, od razu to obudowywuję łóżko.
Tak,
Taki zagrany zespół i wszystko będzie dobrze.
Mhm. Mhm.
4, 5, 6. Dobra, się już buduję na środek. I zobaczymy, czy zniszczymy łóżeczko naszym przeciwnikom. Z samego początku. Dobrze, już się podbudowałem na środek. Będę teraz próbował iść na przeciwników moich jedynych, czyli na niebieskich.
Mhm.
Dobra, budujemy się na środku. Ja tutaj bez żadnych narzędzi, jedynie z drewnianym mieczem.
Mhm.
A to, no, co ja zrobiłem? Pułapkę sam na siebie chciałem pod sobą postawić wełnę. Niestety. <laughs> Mi się źle kliknęło.
Dobra, pozwól, że pokażę ci, jak to robią profesjonaliści.
Co? Jaki był? No to było głupie z mojej strony. Dobra. Dobra. Trzeba kilof kupić po pierwsze, bo oni, widziałem, że oni mają Endstone. No w sumie my też mamy pod Harden Clayem Endstone. Okej, gdzie jesteś?
Potrzebuję wełny.
<laughs> Nie wziąłeś wełny. Dobra, tutaj z tą wełną ja spróbuję nie wydziwiać. Dobra.
Nie w tym sensie. Gdybym miał wełnę, to już bym...
Żeby do nas nie przylazł.
No właśnie, chyba będzie szedł. Weź broń.
Jakby coś idę na... Nie będzie.
O rety, muszę się cofnąć pod bazę, żeby wziąć wełnę.
Szkoda, że oni mają tak obudowane łóżko.
Super.
Jeszcze lepszy miecz. Kamienny on miał. On albo ona miała. Nie wiem, ale obiemy.
No to weź popilnuj przez chwilę bazę. Okej. Weź naprawdę popilnuj bazy.
Dobra, popilnuję.
Ten jeden raz.
Jeden raz.
Ostatni raz.
Jeden raz ostatni pilnuję bazę, okej.
Możesz, ale mają łóżko.
No mają, ale da radę, dasz radę.
A, jasno. Jak nie my, to kto?
Dobra.
O, super. Gratulacje. Pierwsza ręka.
Dawaj ten, no, patrz, czy nie idą, bo to za chwilę możemy my nie mieć łóżka.
Ja idę na nich.
Okej, jednego obiłem mocno u nich w bazie. Ale nie wiem, drugi mi gdzieś znikł.
Mhm. On był chyba na środku.
Dobra, to się Chyba. Jeden na bank jest.
Nie jest w bazie u siebie.
Jeden na banku niech jest.
Tak. A, bo to dwóch.
Dałoby się. Wow.
Ej, jeden może do nas idzie, bo chyba nie ma go w bazie. A nie, dwóch jest w bazie.
To gdzie ten typ zniknął? A, dobra, no to lecimy na nich.
Ja <laughs> nie mogę, zrobiłem to. Pułapkę tą.
Ojoj.
Fajną.
Aj.
Ach, no i na pół serduszka. Niestety. Bo jest po mnie. Okej.
Dobra, tam po co ci mnie tam lepsze rzeczy? Przecież to i tak nic nie da.
Okay. Czy coś da? Coś da. Pro Fireballa chciałem sobie postrzelać. To jest taka fajna gierka. Multiplayer. Można sobie kupować co chcesz. W takiej sytuacji. Idzie do nas.
Dobra, lecimy na typa. Widzę. Ło! Ale fajne kombo. To mnie zabiło, bo nie wiem. Coś mnie zabiło.
Nie wiem, czy nie mój fireball.
Aha.
<laughs> Dobra, idzie do nas. Nie buduje się jakoś.
Nie wiem, próbuję popełnić samobójstwo, czy jak?
Co on robi?
Dziwne.
No znowu.
No dobra, im wyżej wejdzie, tym przecież szybciej zginie.
O.
GG.
GG. A ja dziękuję już wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. I od razu przepraszam, że ten odcinek trwał tylko około 5 minut. A trwał on tak mało, dlatego że w tym tygodniu nie miałem za dużo czasu na tworzenie filmów, tylko miałem inne rzeczy do roboty. Ale na święta postaram się zrobić dla was jakiś teledysk minecraftowy, więc trzymajcie kciuki, aby to mi się udało. Pamiętajcie, jeszcze będą większe produkcje, specjalne odcinki, teledyski, Q&A. W najbliższych dniach będziecie musieli się jeszcze zadowolić takimi odcinkami z Bedwars, z Kokscrafta lub z innego serwera minecraftowego, ale później wejdzie coś grubego. A ja dziękuję już wam, jak mówiłem, za ten odcinek. Do zobaczenia w następnym, za tydzień w sobotę o godzinie 17. Cześć!